Tak naprawdę pomysł dopiero zrodził się w zeszły czwartek rano. To Błażej z lotniska, Błażej Patyn do mnie zadzwonił z takim pytaniem, czy coś byśmy nie mogli zrobić dla szpitala na ulicy Szpitalnej dla dzieci. Zadeklarował daleko idącą pomoc i w zasadzie w 2 godziny podczas rozmowy telefonicznej wymyśliliśmy taką akcję, jaka jest teraz. Ona trochę jest konsekwencją działań, które były w tym szpitalu się wydarzyły 4 lata temu, bo mój syn, który już ma teraz 4 lata, bardzo długo tutaj leżał i chorował, miał wtedy 3 dni i lekarze go tak naprawdę uratowali mu życie, więc wtedy sobie gdzieś tak powiedziałem, że jeżeli coś będę mógł zrobić, to dla tego szpitala, to zrobię. No i tak naprawdę Błażej był tą iskrą zapalną, która sprawiła, że ten pomysł zaczął kiełkować. I niesamowita energia firm, z którymi współpracujemy, powstała. Zadzwoniłem do, w zasadzie z każdą z tych firm wykonałem tylko jeden telefon, każda zadeklarowała tę szeroko idącą pomoc.
W momencie, kiedy mamy bardzo trudną sytuację w kraju i tak naprawdę sytuacja z pandemią dotyka nas wszystkich, dotyka także i lotnisko, ale dotyka wiele firm, a przede wszystkim służbę zdrowia, która walczy na tym froncie jako pierwsza, tak? Jakby pierwsza jest tutaj w ochronie naszego życia i zdrowia. Port Lotniczy w Poznaniu zainicjował taką akcję pomocową. Oczywiście nie możemy pomóc tak, jakbyśmy to chcieli w pełni, żeby zaspokoić wszystkie potrzeby i wszystkich szpitali. Natomiast pomyśleliśmy sobie, że jest pewien szpital, są pewni beneficjenci, mali beneficjenci, którzy w tym trudnym czasie również znajdują się w tym szpitalu z różnych powodów, ale także ten szpital, przed którym się w chwili obecnej znajdujemy, ma swój oddział zakaźny i postanowiliśmy pomóc zarówno personelowi medycznemu, jak i wzbudzić trochę uśmiechu, mamy taką nadzieję oczywiście, trochę uśmiechu tym małym pacjentom, którzy między innymi na oddziale zakaźnym tutaj w Poznaniu na ulicy Szpitalnej się znajdują. Oczywiście też niejako przyczynkiem do takiego pomysłu, do tej myśli były lądujące samoloty w chwili obecnej na lotnisku w Poznaniu z taką ogromną pomocą, taką faktycznie medyczną, humanitarną, gdzie przylatuje do Polski bardzo dużo sprzętu, zaopatrzenia dla lekarzy, którzy znajdują się, tak jak powiedziałem, na tym froncie walki z pandemią, ale to Są ogromne transporty. Niestety nie mogliśmy w tak ogromnym wymiarze pomóc, aczkolwiek postanowiliśmy chociaż w jakimś wymiarze pokazać to, że jest dobra wola, jest chęć do tego, żeby w tych trudnych okolicznościach pomagać i żeby też zachęcić innych do dołączenia do naszej akcji.
Przede wszystkim najcenniejsze dla nas jest wsparcie społeczeństwa. To, że widzimy, że Państwo starają się nam pomóc, że akceptują naszą pracę, że Państwo również ze swojej strony no, pomagają. Takie bieżące potrzeby są zaspokajane przez szpital. My mamy środki ochrony osobistej w tej chwili i wszystko to, co potrzebne jest do leczenia dzieci. Natomiast niewątpliwie jest to praca bardzo wyczerpująca, no, wymagająca od nas stałego napięcia i takie poczucie, że wszyscy ci, którzy nie mogą tak bezpośrednio pomóc, są również z nami, jest dla nas niesłychanie ważne. I za każdy taki gest jesteśmy wdzięczni i bardzo dziękujemy.
Zaproszenie otrzymaliśmy od Codziennego Poznania. Bardzo cieszymy się za to, że możemy też wnieść do całej akcji również swoją cegiełkę. Nasza pomoc polega na udostępnieniu samochodów, no i poświęceniu swojego czasu na przyjazd tutaj i przywiezienie tych fantastycznych prezentów dla dzieci. Jechałyśmy wprost z fabryki. No, fabryka od 5 tygodni ma przerwę produkcyjną. W poniedziałek ruszamy z produkcją, natomiast no, samochody są dostępne i chcieliśmy z nich również w tej chwili je wykorzystać i zrobić z nich użytek.
Paczek jest 50. To był, myślę, że tylko 50, bo przecież potrzeby szpitala są dużo, dużo większe. Skrywają głównie rzeczy, które mają tym dzieciom umilić pobyt w szpitalu. Od kolorowanek kredek przez gry, puzzle, jakieś łamigłówki, kończąc na takich bardzo, bardzo oryginalnych, wyprodukowanych specjalnie gadżetach, które na pewno zostaną na dłużej niż pobyt w szpitalu.
Sukces po Poznańsku od dawna jest przyjacielem Codziennego Poznania i Codzienny Poznań przyjacielem Sukcesu po Poznańsku, a ponieważ jest wydawany przez grupę MTP, a wszyscy razem ze sobą współpracujemy i lubimy i chcemy pomagać, stąd nasz udział w tej akcji, z czego się bardzo cieszymy. Ja w ogóle nie mam tyle emocji w sobie w tej chwili, bo jesteśmy po przekazaniu paczek. Mam nadzieję, że dzieciaki się ucieszą, bo to właśnie dla nich te paczki zostały przygotowane. Grupa MTP przekazała gadżety takie jak kominy, piłki, zeszyty, takich różnych rzeczy, jakby żeby rozerwać te dzieci trochę w tym czasie dla nich jednak bardzo trudnym.
Na samym początku, kiedy myślałem o tej akcji, oczywiście myślałem przede wszystkim o rzeczach bardziej praktycznych. Tak? Oczywiście nie mamy możliwości takiej, aby przekazać jakieś fundusze fizyczne, finansowe, a mamy jednak troszkę takich elementów upominkowych, które rokrocznie zamawiamy na nasze lotnisko. I pomyślałem, że możemy właśnie część z tego zaopatrzenia wykorzystać w formie pomocy i w formie tego właśnie tego uśmiechu i tego, żeby te dzieci mogły mieć jakąś frajdę podczas tego trudnego czasu. I na początku, tak jak powiedziałem, pomyślałem o bardziej praktycznych, jakieś termosy termiczne, kubki, tego typu elementy, które no, są potrzebne do tego, żeby móc no, funkcjonować w ramach szpitala. Ale to też jest oczywiście pomoc nie tylko dla dzieci, to nie są tylko elementy dla dzieci, ale także lekarze mogą tych elementów używać. Natomiast w późniejszym momencie, kiedy zauważyłem, że dołącza do naszej akcji wiele firm, przekazują różne elementy, zarówno i słodycze, oczywiście także i zaopatrzenie medyczne, pomyślałem, że można jeszcze dołączyć inne produkty, inne upominki reklamowe i mamy też tam czapki, mamy pendrive'y, także troszeczkę tych elementów udało się zebrać do tego, żeby no, coś się fajnego dla tych dzieciaczków zadziało.
Znaczy, jako Fundacja Santander angażujemy się we wszystkie projekty, które są społecznie potrzebne. I ten projekt wydał nam się świetny, dlatego że dzieci, które są w szpitalu, są odcięte od świata i chcieliśmy pomóc, żeby miały więcej normalności. Wiadomo, odwiedziny są zawieszone, są problemy z kontaktem z zewnątrz, niech też poczują, że ktoś o nich dba, a to, że ktoś o nich dba, pomoże im szybciej wrócić do zdrowia. To nami kierowało.
Po prostu lubimy pomagać. No, jeżeli tutaj jest takie akcje, szczególnie Codzienny Poznań cyklicznie i gotuj się na nowości, jeżeli jest taka potrzeba, to po prostu organizuje i wspiera też, a my się do tego bardzo chętnie dołączamy. Także zawsze swoją cegiełkę dostawimy.
Zawsze możemy liczyć na lotnisko Ławice, która z nami przeprowadziło już wiele akcji charytatywnych czy kulturalnych. Ale pierwszy raz współpracowaliśmy z Targami Poznańskimi, które bardzo miło nas zaskoczyły, szczególnie prezes Kobierski, który odebrał telefon i zaangażował bardzo szeroko, szeroko idącą pomoc. Później Fundacja Santandera to zawsze sprawdzony partner, który nigdy nam nie odmawia, a zawsze z nimi współpracujemy bardzo szeroko. Bardzo duże zaangażowanie i bardzo duże ukłony dla Marcina Obiegłego z drukarni Obio, który naprawdę Całe serce włożył w to, żeby tym dzieciakom dać miłe gadżety. Stworzyliśmy wspólnie te kolorowanki, które są dedykowane w zasadzie tej akcji. Stary Browar, nasz długoletni partner, który i tutaj ukłony do pani prezes Magdaleny Kowalak, która momentalnie zadeklarowała pomoc i współpracę. Tak bardzo dziękujemy. Hurtownia Rodan, z którą współpracujemy dość krótko, ale otwartość i serce właściciela to są po prostu nieocenione. Tak samo nieoceniona jest pomoc fabryki Volkswagena, która nie pierwszy raz z nami współpracuje, ale panie z PR-u są po prostu fantastyczne i zawsze nam pomagają. Tak samo zawsze nam pomaga rodzina Bukowiec z firmy Meblobuk, która praktycznie z nami przy każdej akcji, nawet nie musimy prosić, po prostu informujemy, a tam pada zawsze słowo tak. Gazeta Sukces po Poznańsku na czele z Jasią Małecką to nasz sprawdzony wieloletni partner i zawsze możemy liczyć na wsparcie medialne. I też zawsze możemy liczyć na dwóch właścicieli firmy Aeropakt, która robi chyba najlepsze pokazy lotnicze w Europie. Sebastian i Hubert bardzo mocno się zaangażowali, stworzyli niesamowity pakiet gadżetów, bardzo oryginalnych, które są zazwyczaj dedykowane tylko wyższej rangi VIP-om na tych pokazach. Także te dzieci naprawdę będą miały unikatową pamiątkę. Tak samo unikatową pamiątkę dała grupa Discovery na czele z telewizją TTV, która praktycznie stworzyła dedykowane gadżety na tą akcję. Goplana i grupa Kolian to są fantastyczni ludzie, którzy od razu nam zadeklarowali pomoc i przekazali dwie palety słodyczy. No i na sam koniec, ale to nie znaczy, że ostatni, bo powinien być pierwszy, Sławek Adamek z Escape Areny, który zawsze od lat dąży do tego, żeby ludziom było lepiej. Także wszystkim tym firmom bardzo dziękuję za zaangażowanie, bo bez nich tak naprawdę nie byłoby akcji Codzienny Poznań i Przyjaciele.